Witam serdecznie, z tej strony Filip Zabłocki, a dzisiaj o tym, jak sprzedawać produkty własnej marki drożej i więcej niż konkurencja. Jak pomimo osiągnięcia bardzo dużego udziału w rynku zwiększyć go ponownie. Oraz dlaczego dla swoich klientów bardzo często proponujemy strategie długoterminowe. W sytuacji, gdzie wiele agencji proponuje wyłącznie strategie krótkoterminowe. Zapraszam do oglądania. Mamy teraz do czynienia z branżą dzwonków bezprzewodowych, jak i również detektorów dymu, czadu i tak dalej. Na początku skupiliśmy się na optymalizacji pojedynczych ofert oraz poprawie ich widoczności organicznej. Zaktualizowaliśmy tytuły, miniaturki oraz opisy ofert, wprowadzając nową, atrakcyjną szatę graficzną. Chociaż pozycje ofert rosły, koszty reklam były stosunkowo wysokie, co budziło wątpliwości klienta. Wytłumaczyliśmy mu, że inwestycja na tym etapie pozwoli nam idealnie wpisać się w trend sprzedażowy kategorii i jest to elementem strategii, co w dłuższej perspektywie obniży koszty i znacznie zwiększy sprzedaż. Podjęliśmy decyzję o skoncentrowaniu działań na zestawach produktowych w wyższej cenie, ponieważ ich reklama generowała takie same koszty jak promocja pojedynczych produktów, ale z większym potencjałem zysku. W ramach pozycjonowania wykorzystaliśmy narzędzie Allegro, takie jak Allegro Days, okazje, rotacja wyróżnień oraz Black Weeks. Przygotowaliśmy się na kluczowy trend sprzedażowy, który rozpoczyna się w październiku i trwa do końca marca. Tuż przed jego szczytem napotykaliśmy problem z dostawą kluczowego produktu. Mimo to w listopadzie osiągnęliśmy lepsze wyniki niż w analogicznym okresie poprzedniego roku. Wiedzieliśmy, że grudzień będzie punktem kulminacyjnym sprzedaży, dlatego mieliśmy pewność co do osiągnięcia świetnych rezultatów. I rzeczywiście tak się stało. Wyniki z grudnia były nieporównywalnie lepsze niż w poprzednim roku. Podczas naszej współpracy wykazał duże zaufanie do naszych działań i proponowanych strategii, co pozwoliło nam wdrażać odważne decyzje, takie jak zwiększenie inwestycji reklamowych w odpowiednich momentach czy przejście na bardziej kompleksowe zestawy produktowe. Dzięki temu zaufaniu byliśmy w stanie elastycznie reagować na zmiany rynkowe oraz maksymalnie wykorzystać potencjał narzędzi, jakie oferuje platforma Allegro. Jego otwartość i zaangażowanie w proces były kluczowe w osiągnięciu imponujących wyników, które nie tylko poprawiły sprzedaż, ale także umocniły pozycję konta w kategorii. Współpraca z tym klientem to świetny przykład na to, jak strategiczne podejście do pozycjonowania oraz wzajemne zaufanie między klientem a specjalistą pozwala osiągać nie tylko wyższe wyniki, ale także budować długofalową przewagę w dynamicznej kategorii sprzedażowej. Liczba transakcji wzrosła nam o ponad trzydzieści trzy procent, liczba sprzedanych sztuk to wzrost o ponad czterdzieści procent oraz wartość sprzedaży wzrosła o trzydzieści dziewięć procent. Także jak widać, zwiększyliśmy ilość transakcji, ale jeszcze bardziej zwiększyliśmy wartość transakcji. I przypominam, to wszystko będąc najdroższym w całym słowie kluczowym. A teraz posłuchajmy, co ma do powiedzenia.
Jak ogólnie e, ocenia Pan naszą współpracę? Tak w skali powiedziałbym od jeden do dziesięciu.
Solidna ósemka.
Solidna ósemka, fajnie. A w takim razie zapytam przewrotnie, e, dlaczego na przykład nie siedem, a osiem?
Bo mieliśmy skalę do dziesięciu. E, czemu nie siedem?
E, tak.
Nie, uważam, że
A na przykład osiem. Czemu na przykład ten punkcik wyżej?
czemu, czemu nie dziesięć?
Mhm.
E, to wiadomo, że w, was zatrudniamy w określonym, w określonym celu.
Mhm.
E, nasz poziom satysfakcji jest mocno skorelowany z wynikami, które, które osiągamy. E, więc to jest gdzieś e, odniesieniem do, do, do tego wyniku. E, no ale bardzo dobrze nam się współpracuje. Pracujemy już chyba trzeci rok teraz, więc nie mam, nie mam zastrzeżeń co do współpracy. Jednak na pewno będziemy musieli popracować nad wynikami, bo są nie do końca równe.
Mhm. Czyli tutaj w tym zakresie przynajmniej widzi Pan przestrzeń do tego, żeby po prostu było lepiej i równiej. Co stanowi dla Pana taką największą wartość we współpracy z nami? Czy jest jakiś jeden konkretny czynnik, jakaś wartość, cokolwiek, co przychodzi Panu do głowy? Taka pierwsza myśl.
Kontakt, współpraca, jeśli chodzi o kontakt, to jest na pewno na wysokim poziomie u Was.
Rozumiem, czyli ma tutaj Pan na myśli yy, pracę bezpośrednio ze specjalistą, tak?
Tak, dostępność, tak, tak, jak najbardziej. Akurat z, z Ernestem współpracuję i jeśli chodzi o kontakt i współpracę, komunikację między nami jest naprawdę topowa, więc tutaj to jest na pewno pierwsza rzecz, która przychodzi do głowy.
Super, bardzo Panu dziękuję. W takim razie kolejne pytanko. Co uznałby Pan za taki największy sukces w dotychczasowej współpracy? Być może taki kamień milowy, coś takiego charakterystycznego, również jakaś pierwsza myśl.
<laughs> Zrobiliśmy e, ofertę, ofertę czujników dymu. Wytopowaliśmy, jeśli chodzi o, o sprzedaż w, w okresie, okresie zimowym. To mi przychodzi do głowy.
Super. W takim razie ostatnie pytanko, być może takie podsumowujące.
Mhm.
Gdyby miał Pan tak w jednym zdaniu, może w dwóch, powiedzieć komuś, koledze, znajomemu, komukolwiek, dlaczego warto z nami współpracować?
Macie pojęcie o tym, co robicie. Jesteście bardzo, bardzo merytoryczni i w momencie, kiedy, kiedy robimy sobie plan, go po prostu dowozicie i, i to bym na pewno powiedział osobie, której, której bym wam polecił.
Także jak widać, to kolejny case, w którym można nam zaufać i generalnie potwierdzający fakt, że planujemy również strategie długoterminowe. Także nasze elastyczne warunki współpracy, jak na przykład okres jednomiesięcznego wypowiedzenia, utwierdzają Ciebie, kliencie, w tym, że my zawsze mamy plany na miesiąc następny, jak i na cały kwartał i pół roku, aż do Twojego piku sprzedażowego w roku. Także to wszystko na dzisiaj. Zachęcam do skorzystania z bezpłatnej konsultacji, abyśmy te wszystkie świetne wyniki realizowali również w Twojej sprzedaży. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, pozdrawiam, cześć!